Witajcie, przygotowałam dla Was wspaniały przepis na łososia z pistacjami o wyrazistym, fantastycznym smaku. Podany z lekką sałatką stanowi idealny duet i naprawdę rewelacyjny, lekki obiad. Zaczynam od umycia filetów z łososia, przekładam je do naczynia żaroodpornego, polewam oliwą, skrapiam sokiem z cytryny, posypuję szczyptą soli, a także szczyptą pieprzu. Ja użyłam akurat pieprzu ziołowego, jednak bez problemu możecie użyć czarnego mielonego. Smaruję je z wierzchu czubatą łyżką musztardy, znaczy łyżeczką. Ja użyłam akurat na te dwa filety jednej czubatej łyżeczki. No i od wierzchu jeszcze posypuję pistacjami. Mi się udało kupić mielone pistacje. Jednak jak kupicie zwykłe, to możecie je posiekać i w takich większych kawałeczkach go posypać lub na przykład możecie je utrzeć w moździerzu. Tak przygotowanego łososia wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 20 minut. Po tym czasie podaję z sałatką. Smakuje i wygląda rewelacyjnie. Zachęcam do przygotowania tego przepisu, a po więcej zapraszam na www.jedzonko.tv. Pozdrawiam.